Jak zbilansować nawożenie potasem używając aplikacji i modułu Asystent N P K? Moi drodzy, gdy zrobiłem obliczenia i wyszło mi, bo widzę na czerwono, że pod jakieś założone przeze mnie plony określonej rośliny brakuje mi potasu, to wiem, że tego potasu muszę dołożyć. Mam wiele sposobów, całkowicie według własnego uznania, w jaki sposób ten potas mogę uzupełnić. Widzimy doskonale, że pasek mam na czerwono i widzimy, że około połowa paska jest brakująca, a więc brakuje mi około połowa tego, co potrzebuje moja roślina. Przewijam sobie aplikację, podjeżdżam do słowa nawóz potasowy, a więc tam, gdzie znajdę nawozy potasowe i klikam, otwiera mi się lista, gdzie mam wszystkie nawozy zawierające potas w składzie, począwszy od tego najbardziej stężonego. Oczywiście nie jest tajemnica, sól potasowa, wybieram, klikam i chciałbym zbilansować potas przy użyciu tego nawozu. Klikam sobie klawisze plus minus, spójrzcie proszę, pasek stojący przy potasie się wydłuża, aż osiąga wartość zieloną. sto dwa procent, wartość zielona, przy dawce sto czterdzieści kilogramów soli potasowej na hektar. Od razu jest przeliczana pełna dawka na całe pole nawozu. Ale załóżmy, że chciałbym zrobić inaczej. Załóżmy, że chciałbym podać potas w dwóch dawkach, bo na przykład jest to trwały użytek zielony. Co robię? Schodzę z tej dawki, bo chciałbym naraz rzucić mniej. Klikam dodaj kolejny. Pojawia mi się na dole pole, gdzie mogę jeszcze raz wybrać nawóz. Chciałbym wybrać nawóz inny. Po prostu taki, który na przykład też ma potas w składzie. Proszę bardzo, przypomnę, nie jest to reklama, jest to pokazanie, jak możemy zrobić. I daję sobie drugą dawkę. Co w tym momencie się dzieje? Założyłem sobie, że chciałbym dać potas w dwóch dawkach. Zobaczcie, co zrobiłem. Według obliczeń pasek na zielono pokazuje mi, że przy tuzie mogę dać dziewięćdziesiąt kilogramów na jednego nawozu, sto kilogramów drugiego nawozu. To wszystko mogę zapisać i w ten właśnie sposób zbilansowałem potas.